Czasami zdarza się tak, że przychodzicie na dany, konkretny, już umówiony zabieg medycyny estetycznej do gabinetu i dowiadujecie się, że lekarz Wam go nie chce wykonać. Takie sytuacje są trudne zarówno dla lekarza, jak i dla pacjenta. Dla lekarza, bo często spotyka się z takim, powiedzmy, rozczarowaniem na twarzy pacjenta, no i dla, dla pacjenta jest to również niesatysfakcjonujące, że nie zrobił tego zabiegu wtedy, kiedy zaplanował. Pamiętajcie, że gabinet medycyny estetycznej to nie jest sklep spożywczy. To nie jest tak, że idziecie kupić mąkę i tą mąkę dostajecie. Często jest tak, że zamiast mąki możecie dostać cukier, bo akurat dla Was będzie lepszy. A często jest tak, że po prostu spotykacie się za dwa tygodnie, bo tej mąki, powiedzmy, akurat teraz nie ma dla Was dostępnej, będzie dla Was dopiero za dwa tygodnie. Dlaczego? O tym dowiecie się w dzisiejszym filmiku. Kiedy nie wykonam zabiegu medycyny estetycznej? Po pierwsze, w sumie tak jakbym powiedziała, po pierwsze nie szkodzić, e, tak jak zgodnie z przykazaniem lekarskim. E, teraz powiem, po pierwsze, wtedy kiedy są przeciwwskazania. Przeciwwskazania mogą być wykluczające nas na zawsze z danego zabiegu, a przeciwwskazania mogą też być takie, które nas wyłączają czasowo. E, najłatwiej jest zrozumieć pacjentowi, że nie wykona się zabiegu dlatego, że jest przeciwwskazanie, które jest wykluczające do danego zabiegu. Natomiast trudniej jest przekonać go do tego, że ma przeciwwskazanie, jeśli wcześniej były zabiegi wykonywane na podobnym obszarze, z podobnymi preparatami, ale bez na przykład choroby, która rozwinęła się niedawno. Zawsze wtedy słyszę, ale przecież już miałem wielokrotnie ten zabieg, nic się nigdy nie działo, e, możemy robić. Ja wtedy zawsze mówię, że nie, musimy poczekać. E, jakie są przykłady takich przypadków? Na przykład niedawno rozpoznana choroba Hashimoto. Jest to choroba, która często jest i nie jest przeciwwskazaniem. W sytuacji, kiedy jest świeżo rozpoznana, kiedy jeszcze nie wiemy, jak się będzie rozwijała, takich zabiegów na przykład z wypełnieniem nie powinniśmy robić. Możemy je zrobić w przyszłości, kiedy będziemy wiedzieć, że choroba jest ustabilizowana, kiedy będziemy wiedzieć, że sytuacja się nie zmieni na niekorzyść pacjenta, wtedy możemy ewentualnie taki, taki zabieg podjąć, ale nie w momencie, kiedy to jest świeżo rozpoznana. Co mam na myśli świeżo rozpoznana? To nie jest to niekoniecznie, że tydzień temu. To może być pół roku temu czy rok temu, jeśli tylko nie ma odpowiedniej kontroli endokrynologicznej.
Po drugie, z przeciwwskazań, e, takich powiedzmy mm, mniej popularnych czasowo nas e, od danego zabiegu e, po, po, powiedzmy wykluczających, są infekcje. Infekcje typu przeziębienie, typu e, najzwyklejsza infekcja właśnie kataralna, ból gardła, e, ale także opryszczka, zapalenie zatok, e, zapalenie e, miazgi, e, zapalenie mm, okolicy jamy ustnej. To są wszystko rzeczy, które nas w sposób czasowy wykluczają z zabiegów medycyny estetycznej, na przykład z użyciem wypełniaczy, dlatego że mogą przynieść dużo więcej komplikacji niż faktycznie pożytku. Tutaj trzeba się wstrzymać w odpowiedniej, odpowiednią ilość czasu po tego typu rzeczach, po typu, typu, tego typu infekcjach. To może być dwa tygodnie, to może być cztery tygodnie. Wszystko zależy od rodzaju infekcji, od przebiegu infekcji oraz od pacjenta i jego jakby stanu i wywiadu. I tutaj koniecznie musicie zaufać lekarzowi, bo to, że coś zrobicie szybciej, wcale nie znaczy, że będzie dla Was lepiej. Pamiętajcie, że zabiegi medycyny estetycznej to są zabiegi, które wykonujecie wtedy, kiedy chcecie poprawić jakość swojego życia, kiedy chcecie poprawić to, jak wyglądacie, a nie dążycie do tego za wszelką cenę po trupa do celu. Sytuacja numer dwa. Kiedy nie wykonam takiego zabiegu medycyny estetycznej, to jest brak wskazań. Brzmi dziwnie, ale wtedy, kiedy widzę, że na przykład dana osoba nie ma kompletnie zmarszczek na czole i nie ma nadmiernej aktywności mięśni mimicznych, botoksu nie wykonam, bo nie ma po co. W sytuacji, kiedy jest nadmierna aktywność mimiczna, ale zmarszczek nie ma, taki zabieg spokojnie możemy wykonać. Więc tutaj znowu ważne jest, ważne jest takie rozpoznanie i spójność kliniczna. Wtedy, kiedy ja nie widzę wskazań, kiedy widzę, że na przykład nie ma pojawiających się bruzd nosowo-wargowych albo są takie dyskretne, dyskretne, nie ma sensu tego wypełniać. Mogę zaproponować wtedy innego rodzaju zabiegi niż pacjent, się, niż, niż pacjent sobie wcześniej w głowie ułożył, ale też potrzebuję tutaj jakby tej współpracy z pacjentem, że będzie otwarty na inne możliwości niż te, które sobie wcześniej właśnie w głowie ułożył. Sytuacja numer trzy. Kiedy widzę, że efektu po takim zabiegu nie będzie, albo że będzie niezadowalający czy niewystarczający. Tutaj najczęściej jest to sytuacja na przykład uniesienia brwi albo likwidacja zmarszczek czy poprawa okolicy oka. I tutaj powiem Wam tak.
Często jest tak, że chcecie brwi unieść, bo chodzi Wam o bardziej, o większe otwarcie oka i pytacie się o zabiegi typu botoks, typu, typu nici liftingujące i ja wtedy wiem, że to na pewno nie będzie wystarczające i na pewno nie będzie efekt na tyle długo trwał, żebyście Wy byli zadowoleni i żebym ja też była zadowolona. W takich sytuacjach na przykład często e, polecam pacjentom zabiegi blefaroplastyki, czyli chirurgicznego wycięcia nadmiaru powieki. Dzięki temu uzyska się to otwarcie oka bez unoszenia brwi. Albo w przypadku właśnie zmarszczek okolicy oka, wiotkości skóry pod okiem, często przychodzicie na zabiegi typu botoks, albo są zmarszczki wokół żyłapki, ale okolica oka, skóra wokół oka jest na tyle wiotka, że botoks tylko pogorszy tę sytuację, bo stanie się bardziej wiotka, ponieważ botoks podziała na mięsień okrężny, rozluźni go, ale tym samym skóra, która się przyczepia do mięśnia, która okala oko, stanie się bardziej luźna, bo nie będzie mieć tej siły spinającej. W takiej sytuacji zamiast botoksu zalecam inne zabiegi stymulujące na okolice oka, na skórę okolicy oka, czyli na przykład zabiegi laserowe, czy tak jak w przypadku wyżej, blefaroplastyka powieki dolnej. Są to sytuacje, które często wymagają od Was więcej, więcej zachodu przy chodzeniu na zabiegi, dlatego że zabiegi stymulujące, jak na przykład laseroterapię, trzeba powtarzać częściej niż raz, żeby ten efekt uzyskać. Trzeba na ten efekt poczekać dłużej niż trzy dni, czyli mniej więcej sześć tygodni, ale naprawdę warto. I tutaj zaufajcie swojemu lekarzowi, jeśli mówi Wam, że dany zabieg nie przyniesie rezultatu takiego dla Was satysfakcjonującego, tylko może nawet pogorszyć Waszą sytuację i przez to nie będziecie ani Wy zadowoleni, ani Wasz lekarz. Sytuacja numer cztery. Wtedy, kiedy były już robione zabiegi danej okolicy, a wtedy, kiedy Wy nadal nie jesteście zainteresowani. I mówię tutaj na przykład o sytuacji takiego już problemu medycznego, dysmorfofobii. Chodzi o to, że taka osoba, niezależnie od tego, ile zabiegów i jakich zabiegów będzie mieć wykonywanych, zawsze będzie niezadowolona ze swojego wyglądu. W takich sytuacjach zawsze, zawsze, zawsze konieczna jest koniecznie konsultacja psychologiczna. Dlatego, że bez wsparcia psychologa, bez wsparcia też czasami psychiatry, nie uda nam się wyprowadzić takiego pacjenta do stanu, kiedy nie będzie taki zabiegu potrzebował. Nie zawsze jest tak, że każda mm, taka drobna rzecz jest naszym kompleksem. Czasami zapętlamy się w kółko, szukając coraz to nowszej, innej rzeczy do poprawy, a tym samym nie uzyskując tej poprawy psychicznej, tego, tego głosu w głowie, że tak, jest fajnie, podobam się już sobie, teraz tylko utrzymajmy ten efekt. Kochani, podsumowując, chciałam Wam powiedzieć, że ten filmik też był trochę dla mnie. Dla Was był dlatego, że chciałam Wam pokazać, w jakich sytuacjach nie należy danych zabiegów wykonywać, a dla mnie dlatego, że mm, sytuacje, kiedy odmawiam pacjentowi zabiegu, są dla mnie także nieprzyjemne. Liczę się wtedy z tym, że możecie być rozczarowani, że nie spełniłam Waszych oczekiwań i chciałabym, żebyście to wiedzieli, że to jest, czy w moim przypadku, czy w przypadku innych lekarzy, że to jest tylko i wyłącznie z myślą o Was, z myślą o Waszym dobru, o Waszym wyglądzie, Waszym samopoczuciu, bo medycyna estetyczna to jest medycyna i przede wszystkim mamy nie szkodzić.